Siemka, dzisiaj gram w Toca Boca i jeśli wam film, to zostawcie łapkę i subskrybujcie. W końcu widzę, że są bezpłatne paczki, co szybko tam włażę na sprincie, żeby się nie rozłączyło, bo wcześniej miało być, ale się wyłączyło szybko, bo zabiorą! <laughs> Szybko, bo zabiorą! Nie no, zabiorą zaraz! Zaraz zabiorą! No normalnie <laughs> zaraz zabiorą. Nie no, nie zabierze, nikt nie zabierze. Dobra, szybko. Tak to by było ich z ponad 8, gdybym miała dostać wszystkie zaległe. Dobra, szybko. Dawaj. Tylko to, takie fajne to jest nawet, ale ja sobie to postawię tutaj, bo mi będzie przeszkadzać. Dobra, chwila prawdy. Ocie. Ocie. Ale jakie fajne. No dobra, 4 są, no ale git, nie? Przynajmniej ważne, że nie jedna. Ja sobie biorę je szybko do domu i w domu jestem. Tylko jak ja to mam przenieść? Dobra, mogę z innymi postaciami. Dobra, żeby się nie odpakowało przez przypadek, bo ja nie chcę tak od razu sobie psuć niespodzianki, bo te rzeczy, co dostanę, to wezmę sobie do domku, bo zaczęłam budować. I tylko właśnie ja się nie skapłam. I coś jest takiego plażowego. Ale tu nie ma nic do... Chyba, że coś... A nie, tu mogę sobie wybudować na tej takiej plażowej tej. Aha. Dobra. Kładź to tu. Dobra. Chwila prawdy. To jest walentynkowy najpierw chyba. Dobra, to jest jakiś zestaw. Jakieś pewnie do podpalenia, co? Zapewne. Jak ty to, kobieto, trzymasz? <laughs> Co ty, kobieto, z tym robisz? A to kwiaty, no.
Pieniądze. <laughs> A nie, myślałam, że pieniądze mi przesyłają. <laughs> Bo wcześniej tak było. W jedynej kopercie dostałam. <laughs> To było skądś wzięłam, nie wiem z jakiego miejsca. Dobra. To jest jakieś dziwne. Uuu, okulary. Dobra, nie wiem, jakie one są. Jaki fajny długopis, przyda mi się, bo mam tylko dwa. Lupa. Notes się też przyda. To też chcę, taka kurtka mega. I kapelusz, no mega. A tu są te wcześniejsze. Te pudełko sobie na pamiątkę zostawię. A może do tych poduś. Co to jest? Co to jest? Dobra, nie wiem, co to jest. I piękne perfumy. Perfumy to widziałam na YouTubie. Takiego shorta. Tylko perfumy. Na koniec. Ale jakie mega różowe. Wszystko jest różowe praktycznie. To, co dostałam. Dobra, wszystko się ubieram, to co było ten, do ten. Można ten założyć. Tylko gdzie... O, dobra, myślałam, że już gdzieś straciłam pierwsza piękna kurteczka. Ho, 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 ho. Ho, ho. Dobra. Poodkładam gdzieś. Bo mój pokój to jest skończony. Tylko ja sobie te rzeczy takie poukładam tu. Aha. Jeszcze to. Dobra. I będziemy teraz meblować chyba łazienkę. Co bierzemy tutaj? No i przypominam, że robimy też takie przygotowanie do walentynek, nie? Dobra, jest składane lustro, ale to zaraz. I to jest w kształcie serca, więc to musi być koniecznie. No i tutaj idziesz lusterko. Zrobimy też taką półeczkę. O, i kosmetyki też koniecznie muszę. I właśnie chcę mieć pieska. Ale dobra, to potem. Dobra, musi być różowe. <laughs> A nie ma jakiejś wanny takiej. Dobra. To tutaj. To muszę przesunąć trochę. Dobra. Tylko skąd się bierze te półki? No zawsze zapomnę. No. A stąd. O, i to ja chciałam w tamtym odcinku zobaczyć. Czekajcie. Dobra, to tu sobie i sprawdzę, czy da się ten plecak powiesić na takie coś. Da się! Tak jak chciałam. Jak coś, ja teraz w tej toce boce jestem jako dorosła i ten nie potrzeba mi plecaka, ten niby do szkoły, ale no jakoś tam jak się gdzieś tam przejedzie, no to no. No dobra, ale ten plecak wolę sobie do szafy schować. Ale te wieszaki się zaraz przydadzą, tylko półka. Ale nie będziemy szaleć z różem. Oj, ta za duża. Tylko weźmiemy też trochę białego, bo wiadomo. O. O. No i teraz weźmiemy, bo też szafka jakaś by się przydała, lepsza. A ja też muszę mieć półkę jakąś na kosmetyki. To może ja to bym to przestawiła. To by było tu. To by było tu. Halo. Tu. I tutaj bym wzięła taki stół. Taki, no, skąd to się zazwyczaj bierze? Wiem, że to jest do kuchni. A może nie, no to ci to półkę weź, no człowieku. O, i tutaj takie coś.
O, takie coś. No i idealnie, znaczy no nie idealnie <laughs> mogę powiedzieć. To może tak by było lepiej. I bym takie zrobiła takie półkowe coś. No na pewno już to chyba troszkę lepiej wygląda, nie? Tylko jakoś tu pusto jest, więc ja mam pomysł. No to zrobię tak, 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 tak i gdzie jest papier? Nie wiem. Ale też te płyny zaraz tu poustawiam i ten. O, tu jest. W sumie, no po co ja to biorę, no. No to ja muszę być taka, no jak to, no jak, no to tak można być, no o. Proszę bardzo. A. Dobra, i teraz już wezmę. A to co to jest? Muszę zobaczyć. A to jest taka szmateczka. Kosmetyki takie do pochowania. Czyli wezmę takie... O, takie coś koniecznie musi być. Takie coś koniecznie też. I takie coś. A te perfumy to już mam? Czy to są inne? Nie wiem. Dobra, paletka. Chodź. To też się da akurat zamknąć.
To może to by się tak bardziej ustawiło, no. No. A jest coś jeszcze z tych kosmetyków. Dobra, to są inne perfumy pewnie. Biorę jeszcze tamte perfumy. Prześliczne. One są prześliczne, chodź tu. W ogóle muszę uważać, żeby ich nie zgubić teraz. Dobra, te tak różowo pryskają. Czym się różni. Dobra, te. No tak, zwykle. Te podobnie. Czekajcie. Ale te najładniej. Halo, no. Jak to położyć tu? Dobra, skończyło się. <laughs> Skończyło się. O. <laughs> Nie no, żartuję, trzeba jeszcze raz wziąć ten pędzelek. Lecz to też jest kosmetyk. To jest chyba do włosów. Ale nie. Dobra, paletko, idź tam. Ty idź tu. Ty tu. Ty tu. A wy przepiękne perfum. <gasps> Dobra, to ja lepiej to zamknę, wiecie co? <laughs> To ja może to lepiej tak zrobię w inny sposób. Bo ja się boję, że to tu wpadnie. <laughs> I ja to może by wzięła <clears throat> inaczej, żeby to nie wpadło tu. Dobra, jakoś tak. O, no dobra.
O. No i taki wieszaczek chyba tu był. No, strzeliłam w końcu. Uff. Na ręcznik. Nie miałam gdzieś takie ręczniki. Dobra, chodź tu. Dobra, to będzie do wycierania rąk. A tutaj w środku tego te, no ciężko powiedzieć, <laughs> nie wiem, powkładam tu różne płyny. Ten, nie wiem przypadkiem, czy to jest dla tych dzieci. Nie. Dobra, i tu wkładam te płyny. No, bez ciebie. Ja po walentynkach to oczywiście pozmieniam jakoś tam. No, można powiedzieć. I pasta. I taka szczoteczka do zębów. Gdzie ją wzięłam? No chodź, no. Jaka ona jest mała. Nie, no ja do takich rzeczy nie mam cierpliwości. O. Dobra, to chodź tu. I jeszcze tak pozmieniam te tapety i tak dalej. Podłoga musi być taka, o taka no. A ściany inne. Może Takie? No, idealnie. Dobra, no to tak się prezentuje łazienka. No już w tamtym odcinku ten pokój. No, paczki są przefajne. Tylko ja to sobie może założę. Gorzej, jak mi tam <laughs> wpadło. Nie, dobra. I jeśli wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa! Hehe.